Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z moją serenią rodzinką. No dobra, to już nie jest moja serenia rodzinka, to już jest nasza. Tak, powiedzmy sobie szczerze. Kochani, pada deszcz! Jak może padać deszcz, tu powinno cały czas świecić słoneczko, prawda? No ale cóż, zimy zresztą nie są z cukru, z cukru przepraszam, nic im nie będzie. Zaraz zaczynamy rozgrywkę, tylko wiecie co, chciałam właśnie zapytać o coś. Słuchajcie, moi drodzy, ostatnio tak sobie myślałam i doszłam do pewnego wniosku i muszę się tu was, ale zapytać oczywiście, że tak. Co o tym sądzicie? Aby bohaterką z naszej serii, przyszłej tej właśnie serii z The Sims 3, była sama Skyla. Kochani, co o tym sądzicie? Bo ja tak sobie myślałam właśnie, że fajnie by było zrobić coś takiego. Bo wiecie jak się zaczyna przeważnie serię? Tworzy się jakiegoś Sima, czy tam Simkę i bach, go tam świat. On jest taki bez... Bez żadnego rodowodu, że tak powiem. Nie ma drzewka genealogicznego, nic sam tworzy, właśnie to całe drzewo, i tak dalej, i tak dalej. A tu by było coś innego, słuchajcie. Teraz pociągnęłabym jeszcze tą serię, właśnie. Od czasu do czasu bym Wam rzucała tutaj odcinki z tej rodziny, z tej rodzinki, właśnie takiej syreniej. Widzielibyście, jak Skyla dorasta, jak dorasta ta główna bohaterka przyszłej serii, prawda, The Sims 3. I jak, jej się, jak się toczą jej losy teraz, jako dziecko, właśnie jak to wszystko będzie wyglądało, jak się będzie uczyć i tak dalej. A kiedy już osiągnęłaby ten wiek młodej dorosłej, wyprowadziłaby się i zaczęlibyśmy z nią właśnie nową serię, nowe życie, wiecie, ale już by miała ten rodowód, już by miała to drzewko, właśnie genealogiczne, że byłby tata, byłaby mama, będzie rodzeństwo, wiecie, tak fajnie kurczę, że nie będzie ta simka taka, nie wiem jak to powiedzieć, taka goła w cudzysłowie, oczywiście, że, że bez niczego, bez żadnych wspomnień, bez żadnych rodzin i tak dalej, tylko będzie już miała jakieś tam, prawda? jakieś przejścia. No, i tak sobie pomyślałam, ale czekam, co wy na to, kochani, co wy na to, żeby Skyla była właśnie bohaterką przyszłej serii z The Sims 3. Oczywiście, tak jak mówiłam już wcześniej, że tą serię tutaj z tą rodzinką jeszcze byśmy ciągnęli, aż zbiorą wszystkie te, aż uzbiorę całą kolekcję, słuchajcie. No i oczywiście, aż Skyla dorośnie, prawda, no. Ale widzielibyście, jak dorasta, właśnie jak jest nastolatką, jak jest dzieckiem nastolatką i tak dalej. Kurczę, myślę, że to by był fajny Fajny pomysł. To by był fajny pomysł, ale, ale, słuchajcie. Oczywiście to wszystko zależy od Was. Także czekam. Będę bardzo uważnie y, czytać komentarze, co o tym sądzicie. E, no i tyle, czekam moi drodzy. A dzisiaj, słuchajcie, chodźcie. Lecimy już w rozgrywkę. Nie mamy tak. Y Tutaj nic do roboty. Nie będzie tu żadnego jakiegoś dużego wydarzenia. Ja wiem, że wam mówiłam, czemu mam tak ścianki opuszczone. Ja wiem, że wam mówiłam, że tylko tu wskoczymy, jak będzie jakieś wydarzenie i tak dalej. Ale słuchajcie, słuchajcie, to znaczy jest w sumie jakieś wydarzenie, mianowicie mam dwie piękne parcele, które muszę wam pokazać. Muszę wam pokazać. Na jednej nie wiem, czy mi nie będzie mówiła gra. Bo wiecie, że tu ciężko. Z The Sims 3. Zmiany, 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 czekajcie, coś się zmieniło. Oczywiście, oczywiście powiększyłam, tak jak mówiłam o jedną kratyczkę sypialnie. Żeby dać im ten kosz. Tutaj wcisnęłam kwiatek, tu dałam jakiś obrazek. Czekajcie, czekajcie. A się zmachałam, jak gadałam, Boże, drogi Asia. Muszę odetchnąć ludzie. Tu dałam takie jakieś, nie wiem, torby pasuje mi kolorystycznie, więc to po prostu wcisnęłam tutaj przy ściance. Jakieś tam zakupy od Elany. Tu dałam takie właśnie coś też, takie coś fajne, nie wiem, jakaś tam tablica korkowa, fajnie kolorystycznie pasuje. Powinno być to nad biurkiem, ale tu mamy to okno, nie? Otwarte. Szybko, szybko jeszcze coś patrzę. Aha, tu dałam kosz, ale trochę mi się wbija ściana, ale to nieważne. Tu jest obrazek, kochani. Sówka doszła, zmieniłam kwiatuszki, dałam zamiast tych, tych całych takich bułeczek, czy co tam było, jakieś pieczywo. Tu też już nawciskałam w tę szafkę jakieś pierdółki. Tu taki fajny dzbanuszek. Szybko Wam pokazuję wszystkie nowości. Tu jeszcze dałam aha, te słoiki. I tutaj dałam takie te bułeczki też. I to chyba wszystko, co się stało na dole. A u góry coś zmieniałam? Nie. nie. Chyba nie. Chyba nie. To wszystko, kochani, w sumie ze zmian. Bo nie miałam w ogóle czasu, żeby grać. Od, od razu Wam mówię. Dlatego Skyli nadal zostało. Gdzie ty jesteś, maleńka? Nadal zostało jej... O no nie, no to przegrałam ten jeden dzień, okej. Okay. Zostało jej 7 dni, także myślę, że w przyszłym odcinku zrobilibyśmy jej już urodziny. W dzisiejszym jeszcze nie. No i to tyle. A ja bym chciała, żeby teraz tak. Tryton, zanim wyciągniesz jeszcze mi dzieciaczki z końców, zmień sobie strój na co dzień, może być ten, i sprawdź mi, jaka będzie dzisiaj pogoda, bo jestem ciekawa, czy poczekać, kurczę, do tego południa, żeby się z nimi wybrać, czy nie, czy to nie ma sensu. Chciałam wam pokazać, słuchajcie, bo pobrałam sobie właśnie z, ze store, kupiłam, nie pobrałam, bo znowu będzie pobrać, kupiłam na store sobie ten targ rolny świeżyzna i chciałabym wam go pokazać, oh, dzisiaj będzie umiarkowany, ale niby to jest deszcz, dopiero do niedzieli będziemy musieli czekać, żeby było słońce, bo tu też to będzie lekki, lekki, dobra, to nic i tak sobie pójdziemy, no tak jak mówię, simy nie są z cukru, tylko teraz tak, wyciągnij mi dzieciaki, jak one się, o kurczę, one dobrze się czują. Wiesz co, możesz, bo Elana niech tam jeszcze sobie odpoczywa, niech zmieni pieluszkę i zmieni strój na... Nie wiem, może być ten, na co dzień jeden. No i w sumie to wszystko, bo ona nawet nie jest głodna. No i ją wyciągnij po prostu z tego, tego łóżeczka. A Skyr, kochany Skyr, to samo, słuchajcie, niech on mu zmieni pieluszkę i niech mu zmieni strój na... Yy, na co dzień jeden. Kurczę, ale burza, tu słyszę jakieś pioruny, Holender, jasne, gdzie my tam będziemy szli na ten targ. No ja ten targ, słuchajcie, kupiłam, bo tam są te stoiska z tą lemoniadą i ja bym chciała, żeby ona mi później Skyla właśnie tam sprzedawała tą lemoniadę, bo tam dzieciaczki mogą. Moja śliczna, śliczna dziewczynka, ja bym to, tak ją wytuliła, jest taka kochana, że nie mogę normalnie. Kurczę, te firanki mnie tu trochę wkurzają, bo one nie znikają, już wam to mówiłam chyba. Aha, tu muszę światełka im oświecić. Czekajcie, czekajcie. Um, włącz, dobra, wszystkie światła, tu się rachunków nie płaci, słuchajcie, za prąd. <grym> Elana, ty już wstałaś! A jak wyglądasz? Pokaż się. W sumie dobrze, to weź ten. Zmień sobie strój na co dzień jeden. Ubrałam jej taką sukienkę, kochani. dam jej taką sukienkę. Zobaczcie, ślicznie wygląda, nie? Do tego majaponki. Coś z różem. Ja wiem, że... O, kurde, bo ja ostatnio czyściłam tutaj też mody, słuchajcie, wywalałam niektóre rzeczy i... A idź sobie do Skyli. I e, widzę, że mi ten gramofonik tutaj wywaliło. Tajemnicza sprawa. Nie wiem, czy dacie. O, blokujecie się, kochani. Czy dać dzieciakom jeść? Nie, w sumie nie chyba. Nie. Wiecie, co ja im włożę do wyposażenia mm, wózki? Tylko nie wiem, kto da komu. Co tam, co tam jest, co tam jest, co tam jest. Czekajcie, bo gdzieś mi się tryton tam blokuje. Co chciałeś zrobić? Możesz skorzystać? Czekajcie, bo nie wiem, czy ten nocniczek przeszkadza. Nie wiem, co on chciał. Zobacz. Yy, włożę im to do wyposażenia. Ty weź od Skyli, ale nie wiem, czy uda mi się zrobić tak, właśnie, żeby ten. Siedziały w tych wózkach, w których ja bym chciała, żeby siedziały. Wow, ta kamerka czasem, słuchajcie, tak się zakręci. Proszę bardzo, jaka mamusia kochana. Tutaj była u Skyli, teraz u Skyra. Obejrzyj nowy obiekt. Dobra, słuchajcie, wiecie, co? Wybierzemy się tam. Wybierzemy, słuchaj, o właśnie, bo ja tak miałam powiedzieć Wam, że, e, moment, pauza, że, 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 mamy ten targ rolny świeżyzna, tutaj, tu bym chciała się wybrać dzisiaj, ale jest tak ciemno, tak, kurczę, pogoda fajna, no trudno, przeżyjemy i słuchajcie, mamy kurort, tak, ja, czemu tu nic nie piszę, aha, no bo to z modów, może dlatego, mamy piękny, przecudowny kurort, słuchajcie, taka jazda, właśnie nie wiem, czy tu mi nie będzie ciała gra zbytnio. Taka jazda. I ja bym chciała, żeby Elana kupiła w ogóle, słuchajcie, ten kuror, żeby oni go prowadzili właśnie z Trytonem, To jest po prostu magia, co tam się dzieje ludzie. Nie wiem czy najpierw tu sobie pójdziemy. Możemy tu iść, zamelduj się. Aha! Ej, fajnie, w sumie moglibyśmy, a można z dziećmi? Standardowy pokój. Odwiedź parcelę z... Aha, mogę odwiedzić, a zameldować się z nie mogę? czekajcie, czekajcie, taki najlepszy, a mogę, dobra, ale wiecie co, nie będziemy się chyba meldować, tylko sobie odwiedzimy te parcele, dobra, chodźcie, najpierw sobie pójdziemy tu, odwiedź z wszystkimi, OK. chodźcie, wiecie co, spotkamy się może tam na miejscu już, co, czy idziecie z nami, <grystanie> idziecie z nami, czy się widzimy na miejscu, tryton weźmie yy, maleńką, i prawdopodobnie taksówką, tak, taksówką chyba. Tam popłyniemy. Kurczę, zawaliłam sobie tutaj wszędzie tymi kurczę książkami, tu te firanki. Musiałabym zmienić te firanki, bo to mnie bardzo denerwuje, że właśnie one mi nie znikają i. Chodź ta, ludzie! Chodź ta. Gdzie jesteś? Jest. Kurczę, nie wiem, czy rachunków nie mamy. Musiał. Je, yeah, Udało się z tym wózkiem, nie! Yeah. O tak właśnie. Pięknie po prostu, pięknie kawałek przejechała, widzieliście kawałek tym wózkiem przejechała i tyle tak, wsiadamy do taksówki, słuchajcie taksi, taksi, aż tutaj musimy podjechać, widzicie aż tu musimy podjechać, no ale dobra ale dobra, no podjechać, podpłynąć, sorki tu jest przystań, ale nie wiem gdzie nas wyrzuci, w ogóle miałam problem tu z tą parcelą ją ustawić, słuchajcie kochani, bo ona tak jakoś mi się wbija w ten teren, w środek i próbowałam wygładzić teren moment, teraz wam muszę pokazać jak to wygląda Próbowałam wygładzić teren, ale nie za bardzo mi to wyszło. Słuchajcie i teraz tak. Nie fajnie to będzie wyglądało, bo miało być słońce, a jak tak no dobra, pokażemy. Pokażemy tak, jak kurczę, możemy, no. Yy, nie wiem, czy będziecie coś widzieć. Zobaczcie sobie, jak tu jest pięknie. W ogóle dlaczego ja nie mam tych dachów? Ja chciałam te dachy dać, wiecie, Elanie i, i Trytonowi, ale nie mam ich jakoś w tym trybie budowy, kurczę. Zobaczcie to, zobaczcie to, jak to jest fantastycznie, ten kurde, ja bym strasznie chciała, żeby oni przejęli właśnie. Tutaj ten cały kurort. Muszę sprawdzić, ile on kosztuje. Ile my mamy? 40. No, już nie mamy się tu tak czymś. Słuchajcie, rzucać za bardzo. Hmm. No nic, Tryton, może ty na ratownika byś poszedł. Szybko zarobisz kasę. Ja tak wam pokazuję właśnie. Pokazuję wam dachy słomiane. Nieudolnie, nieudolnie mi to idzie. Ale zobaczcie to, tu są jakieś domeczki. Ja nie wiem, co z tymi domkami można. Aha, odśwież się, wróć na noc. Aha, bo tu są jakieś takie kempingowe, że. Tylko, że to są takie królicze nory tak zwane. Wróć na noc. O, o, fajne. Patrzcie, piaskownica. No kurde, jaka jazda. Super. Tu jakiś bar. Tiki, tiki bar. Tu są chyba te pokoje. Aha. Wow. No kurczę, no zobaczcie, jak fantastycznie. Tu łazienka z takim lustrem. No po prostu magia. Mm. Tak wam... Wszystko mi tu zasłania, nic cholera nie widzicie, ale dobra, zachwycamy się. No zobaczcie, o ten parasol bym chciała tam dać dzieciom właśnie przy tym, przy tym stoliku, też nie mogłam ich znaleźć, nie wiem czy to, nie mam pojęcia. Tu jest jakaś przystań, no zobaczcie jak to fajnie wygląda. Kurczę, no pogody nie mamy odpowiedniej, żeby tu pokazywać, bo jakby to było w słoneczku, to by... O, widzicie? Widzicie, jak źle to... Jest teren źle i ten cały balkon tu idzie tak na dół. Musiałabym to też y, wygładzić właśnie. Dziwnie, nie? Zobaczcie, jak on zje... <laughs> ten balkon tu po jakimś huraganie jeszcze, słuchajcie, zostało. Okej, okay, ja ich puszczam wolno. Tu mamy jakiś y, ten... Aha, tu jest takie stoisko, można tu coś... Jedzenie. A czemu nie mogę nic tu zrobić? A no tak, zapomniałam, że się trzeba zameldować, żeby z czegokolwiek korzystać. Włącz wodę. Włączę wodę, ale nic nie leci. A leci. No nic słuchajcie, no to zmykamy, bo nie chcę się meldować tutaj na razie. Chciałabym wam jeszcze... Ci są na randce! Chciałabym... Tnie mi tutaj słuchajcie, tnie mi tu na tym, w tym kurorcie. No, jeszcze pada deszcz. Zobaczcie, jak słodko! Tylko, że jak jest jakaś górka czy coś, to muszą właśnie zabierać te dzieciaczki. No nic, kochani, wiecie co? Lecimy ten, lecimy dalej, lecimy na ten targ, bo chciałabym wam jeszcze bardzo pokazać ten targ. Kucze, pogoda taka do bani, no ale co zrobić? Chodźcie tutaj, moi drodzy. Odwiedź parcelę publiczną z sympatią, no, a dzieci mi weźmiesz. Elano, bo oni sobie na rantce są, no widzieliście? Widzieliście to. No ale, ej, dzieciaki, chyba wezmą, co? Bo ja nie wiem, to różnie bywa, nie? Z tym. Różnie bywa z Simami, słuchajcie. Sprawdzam ten, sprawdzam cenę, słuchajcie. 275 701 Simoleonów. No dobra, no to nie jest aż tak źle. Myślałem, że będzie drożej. Tyle musimy nazbierać, żebyśmy wykupili właśnie ten kurort. A bardzo mi na tym zależy, właśnie. Fajnie, by mieli też blisko, wiecie, do roboty. Fajnie, fajnie, będziemy, właśnie, Tak jest plan. A teraz chodźcie tu szybko. Zobaczcie, kochani, jak to słodko wygląda. Ja ich dam, właśnie. O, teraz będzie go musiała wyciągnąć. To jest troszeczkę bez sensu, właśnie, że jest jak, jak jest jakiś ten. Jakiś pagórek, jakiś czy ten, czy góreczka jakaś, to właśnie trzeba wyciągnąć tego dzieciaczka z wózka. Tryton też będzie teraz wyciągał. No, dałam im, słuchajcie, żeby się przespacerowali z dzieciakami yy, do tego miejsca tam. No, nie ma to jak pospacerować sobie w deszczu, prawda? Ale tu są takie upały, kochani. Tu są takie upały, że to jest sama przyjemność po prostu spacerować w deszczu, wierzcie mi. Dlatego tryton z Elaną postanowili. A zresztą wiecie co, oni są syrenami. To dla nich to jest. Naprawdę to jest dla nich w ogóle korzystne, bo oni się nawadniają w tym momencie, prawda? W Deszczu. Ale słodko, jeszcze udało mi się patrzcie. No to przypadek, przypadek, że akurat do tego wózka ten, co chciałam, każdy dzieciaczek właśnie ma swój wózyczek. O. No i idziemy, słuchajcie, dreptamy sobie tak z naszą rodzinką, oni są cały czas na randce w ogóle, fajne, nie? Nie wiem, jak daleko jeszcze mamy do tego, tego? No jeszcze kawałeczek, dobra, no to my się widzimy na miejscu, kochani A oni niech sobie tutaj dreptają No, muszą, kurczę, niestety wyciągać te dzieciaki, jak jest jakiś ten pagórek, dziwne, nie? No, jechać, jechać Dzieciaki są zado zadowolone, będą miały fajne nastrójniki, że były na spacerku jeszcze nie, jeszcze nie mają, ale zobaczcie, jak rozrywka im rośnie. Super! Lody! Panie stój! Dzieciaczki są już głodne. Słuchajcie, już są głodne, dlatego jak dojdziemy tam, właśnie na ten targ rolny, kiedyś, w przyszłości, <laughs> to zaraz damy po butelce i, jedne, i jednemu i drugiemu, tak. I Skyli, właśnie, i Skyrowi. Żeby sobie dzieciaczki zjadły. Niestety nie mamy nocniczka, ale to nic. Pieluszkę narobią, później zmienimy im pieluszki. Kurczę, już są zmęczone, zaraz. Fa ale fajnie, fajnie, bo fajny dzień, spacerek proszę, zaliczony. No niestety, pogoda jest jaka jest, no ale to jest nie do przewidzenia. Tak jak w życiu zresztą, to mi się właśnie podoba tutaj w Simsach, że kurde, czasem pogoda nam może po pokrzyżować plany, prawda? Jakie tam mieliśmy. O, sprzątaczka jakie tam mieliśmy na, jak, na odcinek, czy w ogóle, że na rozgrywkę chcieliśmy sobie pograć, chcieliśmy pójść tam, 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 a tu bach, pada deszcz i cholera, nie można nic zrobić, co się chciało. To znaczy, no można, prawda, ale zawsze nam to jakoś tam w jakimś stopniu krzyżuje te plany, ale tak jak w życiu, słuchajcie, to jest to samo. Pogoda, kurczę, czasem nam pokrzyżuje, prawda, plany. <goda> o, jakiś ten, jakiś wróżek tam jechał, bo skrzydła mu wyłaziły z samochodu. No dobra, idziemy, idziemy, no, ludzie. <goda> Zobaczcie, tutaj jest już ten targ, także już jesteśmy blisko i ja się z wami już widzę, kochani, na miejscu, jak oni tam dojdą z dzieciaczkami. I jesteśmy na miejscu, stop na moment, bo chciałam Wam pokazać, kurczę, wszystko w takiej ciemnicy, teraz będę Wam pokazywać. Yy, ogólnie to wiecie, że mamy właśnie z i ten młyn taki piękny, który właśnie Tula Wam ostatnio pokazywała, mamy piękną piekarnię i mamy też to targowisko, yy, tylko ten młyn i ta piekarnia nie bardzo mi pasuje tutaj do tej rozgrywki, słuchajcie, yy, ale to targowisko tak, to targowisko jak najbardziej, yy, chociaż ja i tak, słuchajcie, tutaj zmieniłam trochę, bo tu były takie zwykłe, jakieś takie krzewy, drzewa, przepraszam, takie choinki, Kurcze, nie wiem co. Ja sobie to zmieniłam na palmy. Czy Wy tu cokolwiek widzicie w, te, w tym deszczu, mam nadzieję? Jeszcze tu nieraz będziemy, także spoko. I zobaczcie, tak to wygląda. Tu się pojawiają simy, i one sobie stoją po prostu z boku i można coś tu kupić. Można samemu w ogóle y, też tu handlować. Zobaczcie, obsługuj stoisko, kup, przeglądaj. Można tu różne fajne. Słuchajcie, owoce. Słuchajcie i słuchajcie. No. Kupić różne owoce, fajne i warzywa. Tu mamy to stoisko takie do lemoniady. Sprawdź pasy uzupełni obsługuj ty nie możesz. Dzieci, no właśnie, tylko dzieci mają żyłkę przedsiębiorcy potrzebną do obsługiwania stoiska z lemoniadą. Także to na pewno słuchajcie, z naszą Skylą będzie obadane. Musimy to obadać koniecznie. Ona będzie tutaj obsługiwać to stoisko, bo to fajne. Dlatego to wzięłam, kurczę, właśnie z myślą o Skyli. I zobaczcie, no zobaczcie to. Ja tego nie dawałam absolutnie. To tu było. No zobaczcie, jakiś przodek Trytona. <grytone> tu stoi tak Poseidon sam. No i to mi pasuje, kurde mówię. Jak najbardziej, nie Też jakiś Syren mi tutaj stoi. Także o, proszę bardzo, tak to wygląda. Kurczę, tu mamy jeszcze w środku. Tu jest jakaś taka restauracyjka tam na dole. Yy... I o, tak to wygląda. Jakieś tam stoliki, toalety, nic tak specjalnego. Tu też można usiąść, coś zjeść. Proszę bardzo, psiń, co widzicie, jest ciemno. Też miałam problem z tą parcelą. Widzicie, też jakoś kurczy mi się tak to wbija w ten teren bardzo. I tu jest taki pagórek. Okej, okay. te dzieciaczki trzeba koniecznie nakarmić. I teraz hmm, odłóż ty mi go tutaj, a ty odłóż maleńką tu. Szybciutko, kochani. Bo są tak już głodne dzieciaczki. Trzeba im dać po butelce. E Elana, uważaj! Cholera, jasna. Patrzcie, dziewczyno, gdzie idziesz? Auto by cię przejechało. I nakarmić mi te dzieci. Nakarmić mi te dzieci. Bo idziemy, idziemy! Dzisiaj cały odcinek, słuchajcie, idziemy. Ten też już zmęczony. Chodź tutaj, Elana. Nakarmisz mi małego. W tym deszczu całym No cóż, syreny lubią wodę, także im to nie przeszkadza yy, Nakarm, nakarm, nakarm No Ale dojechaliśmy, słuchajcie, na miejsce Strasznie ciemno, kurde, no Chociaż już siódma dochodzi w sumie Nakarmią też na podłodze Niech sobie zjedzą O, światełka się oświeciły, może teraz więcej zobaczycie yy, Przeglądaj, zobaczymy co tam jest Chociaż od kogo byśmy mieli kupić? Od nikogo, kurde Bo nikt tu nie stoi, nie wiem Nikogo nie ma. Dzieci jedzą na targu, słuchajcie, na podłodze. Co jest? Tryton. Ale masz te! No jest! Zjedz sobie dwa wodorosty. Będzie narzekał, ale nie zje. No, Elana może tylko przeglądać, ale to nam się nic nie pokaże. A kup? A od kogo ty kupisz? Dlaczego płaczesz? Eee... Czekajcie, zobaczymy. Nie wiem od kogo kupi, ale... A może tam do słoiczka po prostu się pieniążki da... Tryton jak podbiegł, widzieliście? Jaki tata? No już zmęczone dzieci. Słuchajcie, będziemy musieli jechać zaraz do domku szybko. Elana, weź te... Co ona kupiła? Aha, w ten sposób, widzicie? Coś tam wrzuciła do słoiczka właśnie, jak nie ma żadnego Sima. Yy, nie wiem co by wziąć. Nic w sumie nie potrzebujemy. O możemy wziąć śliwki, bo sobie zasadzimy, nie mam śliwek żeńszeń bazylia i jeszcze książki możemy kupić. Dobra, wezmę tylko dwie śliwki. Nie wierzę, że naprawdę tu jesteś. Wszystko na ko... A, nie zapłaciliśmy nic. <grytanie> Dobra, chodźcie kochani, wracamy do domu. Pokazałam wam, co chciałam wam pokazać. Nastrójnik może daje z siebie zedrzeć. No kurde. Dobra, kochani, wracamy do domu, wracamy do domu, bo to nie ma co, dzieci nam płaczą. Długi spacerek był, bardzo długi dzisiaj spacer był. W takim deszczu. Ale zobaczcie, jak oni są nawodnieni. <grywa> Fantastycznie. Elana, w końcu nie zjadłaś mi. Dobra. Będą musieli iść tutaj gdzieś do morza. Aha, tutaj już sobie zejdą. To fajnie. Bo tu wskoczą sobie do taksówki. Myślałam, że znowu gdzieś tam dalej będą musieli iść. No i nic, kochani. I ten. I będziemy kłaść zaraz dzieciaki do łóżek. Ale Elana z tymi rękami, patrzcie. <grywa> bagi Fajne są śmieszne niektóre, nie? I tak będą z tymi wózkami łazić i po troszeczku podwozić i. A, dobra. I znowu wyciągnie. Ten wózek fajny w te kolorowe mał. A już na odwrót są teraz w wózkach, no tak, bo Elana ma ten. Co tu chcesz, kochanie? Psa adoptować. Oczywiście będziemy mieli zwierzątka, chciałam wam powiedzieć, ale wolałabym, żeby dzieciaki mi troszeczkę podrosły. To znaczy przynajmniej niech. przynajmniej niech Skyla... Jesteś w tej samej taksówce? Czy on już pojechał, Tryton? Nie, chyba w tej samej są, nie? Nie, no co wy robicie? Wy mi nie płyńcie jako syreny. Bo tak już też miałam, że oni trzymają dzieciaki na rączkach i płyną, słuchajcie. To jest jakaś masakra. Dobra, zablokowali mi się. Zaraz do was wrócę. Okej, okay, kochani, na moment tylko spauzuję. Ja ich sobie musiałam zresetować, bo oni mi się tam przyblokowali. Na tej plaży. Tak się czasem dzieje, a czasem się. Yy, jeszcze miałam takie sytuacje, właśnie, że ta taksówka się wbija w ląd, słuchajcie, i tak, i non-stop, non-stop, i nie mogła w ogóle wypłynąć w morze. Też takie dziwne, kurde. Dziwne rzeczy się tu dzieją czasem. Na, na szczęście mam tego właśnie moda: Master Controller, i on mi pozwala resetować tych simów, kurcze pod ten dom, bo tak to by było ciężko jeszcze z tymi dzieciaczkami. Dziwne, dziwne rzeczy czasem się tu dzieją, słuchajcie, w tych simsach. I teraz tak, moment, bo ja muszę ogarnąć. Pierwsze co to dzieci. Ale wiesz co, kochanie, idź najpierw skorzystaj. Użyj nocniczka. Kucze, on też bym musiał. A nie. Zobaczcie. Nie wiem, czy to prze, przez to zresetowanie. Weź ten, zmień mu, ale jeszcze pieluszkę. Wyściskaj go i połóż już go do, do łóżeczka. Włóż go do ko do końca. Maleńka sobie skorzysta, ale też nie musi, chyba przez to, że zresetowałam, słuchajcie. Ale energia nie, energia cały czas moją, energię ten. No, tak jak mieli. Elana, co ty robisz? Zajcie, ona się wzięła za pieczenie. A ciekawe, co pieczesz? Osiane ciasteczka z rodzynkami, fajnie. Dobra, tertan zajmie się ten. Dziećmi. Bardzo w sobie fajnie podniósł, słuchajcie, kontakty z dzieciakami, zobaczcie. Fajnie, nie? Bo ostatnio nie miał tam tak fajnie. Fajnie, nie. Dziadzialu. Maleńka. Czekaj, tatuś cię weźmie teraz. Mm. Wyściskaj ją. Pogawędka. I włóż ją tutaj. Dłóżeczka. O. A ty, kochana, weszłaś w stół? No ona mi wchodzi właśnie w ten stół, jak ty coś piecze, czy coś robi. Ale zrobiłaś! Tego teraz nie rozumiem. Słuchajcie, coś zaczęła robić przecież. A może zrobić dżem? Nie masz owoców. Dobra, słuchajcie, bo dałam ten. Zrób dżem. Dałam jej tam trzy arbuzy, bo tam trzeba trzy te wrzucić do tego. Ale coś tu jest, że. Jak u mamy. Uwielbia zapach świeżo opieczony. No to gdzie są te ciastka? Ma je w wyposażeniu? A nie wiem, dobra. Cio, robimy dżemy, ludzie. Robimy dżamy będą dobre dżemiki na ten na tosty, słuchajcie i hmm, na tosty i co? na tam jeszcze. Aha, babeczka chyba babeczka, może czy coś. Aha. I już mamy dżemik, słuchajcie, w wyposażeniu i teraz możemy sobie kliknąć. Aha, z ciasteczka zjedz sobie z tostem. Zjedz sobie z tostem arbuzowy dżem, słuchajcie, arbuzowy dżemik. No, Elana. O, kładzie sobie talerz, słuchajcie. Wyciągnie sobie trochę dżemu smarnie sobie. <noise> Ale nie jest głodna, nie chce tego jeść, nie wiem. Nie wiedziesz tego jadła. Posprzątaj. Czemu nie możesz zjeść? Jaki bez sens? Czemu nie możesz zjeść tego czemu? Przecież już jadłam tak. No nic. Dobra, kochani, niech oni już śmigają do łóżek, bo są naprawdę bardzo zmęczeni. Zresztą wcale się nie dziwię, bo mieli dość ciężki dzień. Jeszcze tylko skoczę na górę do maluchów i zrobię Automatyczne wszystkie światła. Nie, muszę zrobić tak. Wyłącz wszystkie światła, włącz to małemu, a z Kylie włączymy księżyc. tak Włącz to światło. O, jak przytulnie. Ona ma tą laleczkę tutaj, creepy. Laleczka. Tak, tak, słuchajcie, ja wiem o co chodzi z tymi lalkami, ja to wiedziałam już dawno, dawno, bo wy mi tam piszecie, że to może być przyjaciel, że możemy ożywić, ja wiem, ja to wszystko wiem, słuchajcie, ja bardzo długo kiedyś grałam, bardzo dużo grałam w The Sims 3 i miałam to wszystko właśnie, te lalki, to wszystko pamiętam. Ale zawsze to było takie creepy. <laughs> Nic się nie zmieniło, ale wiem, wiem, bo mi tam piszecie, właśnie. Yy, Okej, okay, kochani, teraz jeszcze dam szybko na automatyczne wszystkie, żeby tam się oświeciło, jak coś. Yy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Yy, ja czekam, czekam na Wasze komentarze. Co o tym myślicie, żeby właśnie Skyla. Została główną bohaterką serii z The Sims 3, jak oczywiście przejdzie już wiek młodej dorosłej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Teraz, kurde, przestało padać. No, teraz przestało padać, jak już jesteśmy w domu, bez sensu, nie? A łaziliśmy cały dzień, kurcze, byliśmy poza domem, to lało jak nie wiem co. Okej, okay, kochani, ja się z Wami żegnam, przesyłam Wam buziole i do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. pa! pa!